Witajcie widzowie! No, tutaj nagrywam film z Adopt Me, a w Adopt Me można się ubrać jak się chce. Więc założyłam takie kolczyki, taki wybrałam sobie uśmieszek, włosy takie piękne, takie białe ubranie jak aniołek. No i skrzydła oczywiście, takie duże skrzydła. Mam tutaj swojego pieska z jajka. A co on chce? On jest bardzo brudny. Śmierdzi od niego tak, że po prostu... O, jeszcze mu pysk wystaje. No akurat ja wolę koty, ale jak mam już psa, to muszę go mieć. Nie da się tak zrobić, że... No, że nie będzie tego psa po prostu. Tylko on musi być. Bo ja go dostałam z jajka. No chyba, że macie jakieś sposoby, żeby był od razu kot nie robuxowe. No a jeśli robuxowe, to też mi powiedzcie. No bo nawet nic w tym złego, że robuxowe. O. No to będę teraz kupować rzeczy do picia dla mojego peta. O, tutaj. Teleportuję się. Mamy taki rowerek, bo ja sobie kupiłam. Dobra. O, a tutaj ktoś lata na tym. Fajnie. Dobra. Ja nie robię flya, bo na piesku nie chcę mieć, tylko na jakimś kociaku jak trafię. O, lemoniada przyda się. Nie wiem, czy to ona jest tą wesolutką koalą, bo tak tutaj jest napisane. Dobra. Tylko piesku, nie ruszaj się. Psie. No co ty? O, dobra. O, ja będę iść na hot springa, bo muszę sprawdzić, czy w ogóle jest hot spring. Wow, ale to jest fajne. O nie, pingwinek. Czemu on jest na mnie taki zły? Przecież to on wpadł we mnie. To ja za bardzo nie pamiętam, gdzie ten hot spring był.
I muszę sprawdzić, czy on jeszcze jest. Dobra, nie mogę poznać drogi, pewnie po prostu jest zamarznięty. Oj, teraz nie znajdę drogi, bo już mój dog nie chce. Ale ja pamiętam, a to tutaj. Dobra. Zobaczymy, czy tutaj jest zamarznięta woda, bo to jest bardzo ważne dla mnie. I co? Chyba nie. Tak, czyli w hot springu zawsze jest, no, ciepła woda. Tak, teraz idę do mojego domku, żeby mój pet się wyspał. Dobra, mój pet teraz będzie spał. No, tutaj śpi, śpi, piesku, śpi. No. No, piesku, piesku. O, dobra, wreszcie wstałeś. To ja cię trzymam. No i teraz może pójdziemy po jakąś lemoniadkę dla mojego pieska słodkiego. No przecież on nie może tak być bez picia. Dobra. Tutaj, o nie, to jest niezdrowe dla mojego pieska. Tutaj, o, woda. Tego właśnie mi brakowało, wody. A tak naprawdę to mojemu psie nakupuję tutaj. Zatrzymam na chwilę film, żebyście no nie musieli patrzeć na to, jakie godzinami wodę kupuję. Dobra. Już mam dla mojego tutaj petka jedzonko. Tak, pecie, to właśnie o tobie mowa. Dobra. No i teraz idę do szkoły z tym moim petem, żeby się trochę pouczył. Na przykład jakiegoś triku najlepiej.
O. No, dobra. Idę do szkoły. Tutaj nie może się lenić. Mój pet, on musi do szkoły chodzić. Dobra, ja tak trochę przyspieszę, bo na tym lodowisku... Pingwinie. Och, głupi on jest. No pingwinie. Czemu ty jesteś taki zły na mnie? O, za karę Tomasz. Dobra. No to szkoła jest tutaj. Ach, jak się ciężko chodzi. Tak trochę wolno, bo nie mam żadnych z tych rowerów. Ale już sobie tak poradzę. Dobra. No to mój pecik się nauczy jakichś trików od pana, tylko ja tutaj napiszę coś. No, piesku mój, uczysz się? Tutaj dobrze, z trenerem. Dobra, chcę, żeby się nauczył trików. Dobra, czy on się uczy? Tak. Oj. Niegrzeczny jesteś, Pecie. No dobra. A nie da się tego skipować? A da się. <laughs> Dobra, Pecie. I Pecie. Siad. Siad. Rrr. A, tak, siedzisz grzeczny. Teraz połóż się. No ładnie się kładziesz. Ale lepiej się na łóżku kłaść. O, jakieś dziecko mi weszło. Chyba ono wie o moim kanale.
No i nie jestem jeszcze taka sławna, więc może wiedzieć, a może nie wiedzieć. Dobra. Spikapujecie pecie i dobra, tutaj jest jedzonko oraz piciurko. Dobra. Mój słodki pecik tutaj może się napić. Ja trochę odejdę, bo z tymi skrzydłami to naprawdę jestem wielka bardzo. Dobra. Pecik się już dużo napił. Dobra. No to widzimy się za chwilę w moim domku. Tutaj znowu będę. No dobra. To już na dzisiaj koniec filmów. No tylko chcę wam powiedzieć, że bardzo marzę o pecie kocie, więc jeśli wiecie, jak go zdobyć, no to powiedzcie mi, bo po prostu kociaki ja tak uwielbiam, że aż strach. Dobra, no to żegnam się z wami, pa pa!